Cześć wszystkim moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Brot, a to jest drugi odcinek, w którym pokazuję wam gry e, przeglądarkowe, gry darmowe z serii Lego e, Ninjago, Ninjago. Słuchajcie moi drodzy, dzisiaj chciałbym tę gierkę tutaj zaprezentować, Lego Ninjago Włócznia Energii. E, gra jest po angielsku, również chyba po chińsku, jakieś tu dziwne znaczki są takiego typu, japoński, chiński, nie wiem co to jest, może koreański, zobaczymy. Potem, słuchajcie, gra jest po angielsku, darmowa, jeżeli chcecie w nią zagrać, link do tej gry będzie w opisie pod tym filmikiem. Nie trzeba jej instalować, więc myślę, że to są same plusy. Nie będzie wam zajmowała miejsca na dysku, wystarczy, że macie dostęp do internetu. Sprawdźmy tutaj, jak mamy się posługiwać. Okej, no ja wszystko rozumiem, czyli jednak nie jest po angielsku. Wiem jedynie, nie wiem co wy z tego rozumiecie, ja wiem tylko tyle, że pewnie sterowanie jest na strzałkach, natomiast na Z jest jakieś tam ataki są. No nic, zacznijmy. Co my tu mamy? Mamy bohaterów do wyboru. Wybierzmy sobie Cola. Zobaczymy, co nas tu czeka. A, czyli coś, tu jest jakiś tryb Mortal Kombat, tak? O proszę, oj kurde, wypadłem za matę, game over. No to się skończyła szybko nasza przygoda w tę grę. <laughs> Wybiorę jeszcze raz, try again, dobra, sprawdzimy jeszcze raz. Zobaczymy tym razem, no Kolu, mam nadzieję, że tym razem Coca-Cola, cola super czarna, nawet pasuje, bo kole są czarne. Dobra, ej, ty mnie wypychasz, cwaniaku. A, czyli na takiej zasadzie to... A! Prawie mnie wypcha... Nie! No i co się stało? No nie, no prawie wygrałem, a tu kurde, koniec. Gra jest bardzo, widzicie, <laughs> trudna w sumie. Trzeba mieć jakiś sposób, patent opracowany. Zagrajmy może kimś innym teraz, Kajem. Zobaczymy, czy nam się uda tego pana tutaj pokonać. Dobra. Człowieku, wypadaj sobie tam. Do widzenia. Tak jest, udało nam się wygrać. Level up, uzyskaliśmy poziom. Co tu się dzieje? Mamy, możemy coś odblokować. O proszę. Jakieś pochodnie, no spoko, może być. Czemu nie? Jak widzicie, jest tu pewien system, prosty system upgrade'u, więc można się pobawić. Zobaczymy, co teraz nas tutaj czeka. A, wypchał nas. No i widzicie, niestety nam nie poszło. Słuchajcie, tak wygląda ta gierka. Mam nadzieję, że wam się podoba filmik z tej gierki. Jeżeli chcecie zagrać w Lego Ninjago Włócznia Energii, to zapraszam was. Link do tej gry będzie w opisie, w dziale informacja pod tym filmem. Gra jest darmowa, jeszcze raz powtarzam, więc możecie sobie w nią zagrać. Wystarczy mieć przeglądarkę, dostęp do internetu. Ja się z wami żegnam, dzięki wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam do mojego kanału, gdzie znajdziecie wiele, wiele fajnych filmów. Łapkujcie, subskrybujcie, no i komentujcie. Trzymajcie się, cześć.